Nadeszła ta wiekopomna chwila. Pakuję walizki, wracam do domu, pierwszy raz od trzech lat. Jakie uczucia mi towarzyszą? Teraz to już ekscytacji, ale jeszcze nie tak dawno temu był to niepokój. Wiele rzeczy się na to składało, nie będę Was teraz tutaj zanudzać. No te trzy lata to był intensywny czas. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przyjechałam do instytutu, gdzie uczyłam języka angielskiego. Była to wioska Beduinów na pustyni, więc bardzo ciekawe doświadczenie. Po pół roku pracy tam niestety wybuchła pandemia. I ja wtedy w dobrej wierze zaproponowałam mojemu szefowi, który jako Omańczyk zapewnia mi bardzo dużo, tak, mamy tutaj mieszkanie, ubezpieczenie, transport i tak dalej. Zaproponowałam, że okej, teraz jest pandemia, musimy zamknąć, to nie ma sensu, żebyś mi płacił pensję. Natomiast ta sytuacja niestety się przeciągnęła bardzo długo i przez półtora roku ja pracowałam um, tylko gdzieś tam online, więc tak naprawdę przez półtora roku nie miałam pensji. E, więc sami się możecie domyślać, że człowiek psychicznie podupada w takiej sytuacji. No ale moja miłość do kraju, do Omanu i moja wizja y, Omanu y, i tego, co ja chcę tutaj w Omanie robić, y, była na tyle silna i tak bardzo gryzłam trawę, że stwierdziłam, że mimo wszystko się nie poddam. Szukałam pracy później i musiałam się z moim szefem rozstać. No, to rozstanie też nie należało do najłatwiejszych niestety. Ale i tak bardzo mu dziękuję za to, co dla mnie zrobił, bo myślę, że to jest fajny, um, fajny szef mimo wszystko i, yy, i fajnie, że, że po prostu też mimo wszystko pozwolił mi odejść um, i że mogłam rozpocząć moją nową drogę. Teraz jestem w stolicy Omanu, pracuję w szkole dwujęzycznej. Wtedy, jak pamiętam, w jedną noc spakowałam dwa lata mojego życia z tej wioski Beduinów i mm, po dach samochodu zapakowane było auto, wtedy całe. No to mm, przyjechałam tutaj na drugi dzień tak naprawdę już musiałam iść do nowej pracy. Tam też się najadłam trochę strachu i nerwów, miałam bardzo dużo, bo niestety był problem z moimi dokumentami i oczekiwałam na wizę bardzo długo, prawie trzy miesiące i dopiero dziesiątego listopada dostałam nową wizę, dwuletnią, więc wtedy już mogłam odetchnąć z ulgą. No i zaczęła się nowa przygoda, już taka bardziej stabilna sytuacja, coś nowego też dla mnie, bo moje życie jest bardzo niestabilne, ale myślę sobie, że, że tak miało być, być może to jest moja droga i, i tak, tak to wygląda. Natomiast to, co też fajne, to bardzo dużo fajnych rzeczy się wydarzyło. Oczywiście kontynuuję moją przygodę z muzyką, od czasu do czasu koncertuję, jak tylko jest okazja. A do tego zaangażowałam się w turystykę, więc w wolnych chwilach oprowadzam um, turystów z Polski i bardzo się spełniam w tym, co robię.
A gdzieś tam też moim marzeniem było to, żeby pokazać Oman szerszej publiczności i udało mi się właśnie zrealizować to we współpracy z telewizją T V N Style. To był program Jestem z Polski, ostatni odcinek sezonu dziewiątego, więc jeżeli ktoś z Was jeszcze go nie widział, to też zapraszam do oglądania. Tam było dużo i o mnie, i o Omanie, o Omańczykach, o tej kulturze, więc warto sobie na pewno w wolnej chwili obejrzeć. Dobra, nie przedłużając, spakowałam y, trochę rzeczy do mojej walizki, więc może Wam pokażę, co tam mam. No, to jest mój misiu z dzisiu, który tutaj nade mną sprawował pieczę przez ostatnie mm, trzy lata tak naprawdę. A tutaj mamy walizkę i zobaczmy, co w walizce. No, oczywiście są produkty omańskie, bo tak jak obiecałam moim followersom na Instagramie, przywożę ze sobą z Omanu bardzo dużo produktów omańskich. To są chipsy omańskie, mamy tutaj taki bardzo fajny spray do ciała, mamy oud, czyli te takie bardzo charakterystyczne perfumy omańskie. Co jeszcze mamy? A, mamy takie ciasteczka z nadzieniem z daktyli. Daktyle tak czy siak mam. No i oczywiście mam bohor. Bohor, cały tutaj pakuneczek, to jest to naczynie na bohor, czyli na kadzidło, tak? Tutaj mamy węgielki, to się po prostu zapala, kładzie się na to zapach, no i można właśnie rozniecić po całym mieszkaniu. A tutaj jeszcze bardzo fajnie, bo upolowałam taki zestawik, który ma też w sobie perfumy. No więc tak to się prezentuje. Ja w zasadzie swoich rzeczy to mam niewiele. To teraz dla tych z Was, którzy nie wiedzą, jak zapalić kadzidło, to jest mój pan Omańczyk. Tutaj jest węgielek, a tutaj mamy zapach. Teraz Wam pokażę, jak to się robi. Oczywiście na początek zapalamy sobie tutaj ogień. E, węgielek musi być bardzo, bardzo dobrze rozgrzany, więc musimy chwileczkę poczekać. I jak już widzimy, że się robi pomalutku taki pomarańczowy, to możemy zdjąć go z gazu. Po nałożeniu węgielka na pana Omańczyka, czy w ogóle na naczynie do kadzidła, nakładamy sobie tutaj zapach. Super to wygląda naprawdę. No i pięknie pachnie. Kadzidło zapalone, rozniecamy je po każdym pomieszczeniu w domu. Zapach jest naprawdę przepiękny, więc świetnie niweluje nieprzyjemny zapach. Niektórzy też chyba wierzą w to, że odstrasza duchy. Może tak być, kto wie.
No słuchajcie, ja już w drodze na lotnisko. Stresuję się, nie powiem, że sobie nie popłakałam, bo jednak trzy lata e, ostatnie spędzone tutaj to był cudowny czas. No i też zostawiam mojego chłopaka, co nie jest dla mnie takie proste, ale z drugiej strony też chcę zobaczyć moją rodzinę, której nie widziałam tak długo. Eee, także życzcie mi powodzenia, bo niestety też mam taki problem, że się bardzo boję latać. To znaczy trochę już mniej, ale mimo wszystko. Już jesteśmy na lotnisku, trochę się boję. Bardzo dużo ludzi w kolejce. Sezon się zaczął, tak jak widzicie. No, ale będzie dobrze, na pewno. Także życzcie mi powodzenia. And I'm leaving my habibi, my baby boo boo.
You're not leaving, you're coming back.
I'm coming back, of course.
No, don't say leaving, don't say goodbye.
I'm not saying goodbye.
Why?
Popatrzcie, idę sobie tutaj do mojego gate'u, a tutaj takie piękne obrazki prosto z Omanu. Tutaj mój gate. Gate B siedem. Lecę do Monachium. Niestety mam taki problem, że się boję latać. Naprawdę się boję latać i będę Was teraz tutaj zamęczać, ale po prostu mam ten problem. Ale y, myślę sobie, że pewnie nie tylko ja. Y, ale problem jest taki, że ja się nie boję startu i lądowania, tylko ja się boję całego lotu, bo ja mam wizję, że ja spadnę. Masakra. I tutaj właśnie na lotnisku w Muskacie mamy takie, e, no, taką ruchomą jakby podłogę i te palemki, patrzcie, jak pięknie, superowo. A to jest chyba nasz samolot. Wiecie, ja mam taki straszny e, respekt po prostu do tego, co człowiek stworzył. Dla mnie to jest niebywałe i niepojęte, jak to jest, że to się utrzymuje w powietrzu, nie spada, ale leci, jest w stanie lecieć też z bardzo dużą prędkością. Niesamowite. No słuchajcie, powiem Wam, że mam miejsce wypasione. Patrzcie, ile mam miejsca na nogi. No i przy wejściu e, awaryjnym, tak, w razie W. No, ja się stresuję bardzo lotem, ale daję radę. Jeszcze trzy godzinki i będę w Monachium. Pogoda piękna, także nie jest źle. Wylądowałam w Monachium. Powiem Wam, że trochę się strachu najadłam. E, nie lubię latać, ale nie było źle w sumie.
Więc spoko, teraz mam trzy godziny i za trzy godziny lecę do Krakowa. Dotarłam do domu cała i zdrowa. Oczywiście nie obyło się bez turbulencji, e, burzy i tak dalej. Lot był opóźniony dwie godziny, ale finalnie dotarłam do domu. Także pozwólcie, że teraz spędzę czas z moją rodziną. E, zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do obserwacji mojego profilu na Instagramie Oman i ja. I do zobaczenia wkrótce.